Cześć, witajcie moi drodzy. Poza tym, że w poniedziałki na kanale będą pojawiać się newsy z gier MMO, tak w soboty, tylko dziś wyjątkowo z jednodniowym opóźnieniem, będą pojawiać się podsumowania informacji z solówek. Nie przedłużając, koniecznie zostawcie subskrypcję, by być na bieżąco, podzielcie się waszą opinią w komentarzu i życzę wam miłego oglądania. W poście opisującym koniec nowej zawartości dla Assassin's Creed Valhalla Ubisoft pisze, że chociaż zespół rozważał dodanie nowej gry plus, doszedł do wniosku, że nie ma sposobu, aby była ona nagradzana ze względu na strukturę gry. Tutaj cytat: rozumiemy, że ta wiadomość będzie rozczarowaniem. Mamy jednak nadzieję, że nowa zawartość wydana w ciągu ostatnich kilku miesięcy, w tym nigdy wcześniej niewidziane doświadczenia takie jak Forgotten Saga, zapewniła ekscytujące i wymagające doświadczenie tym, którzy szukają bardziej powtarzalnych treści. Oprócz ogłoszenia, że nie będzie dodanej nowej gry plus, Ubisoft ogłosił również, że sezonowe festiwale gry nie będą już występować. Wszystkie nagrody z nich dostępne będą u sprzedawców w całej Anglii, a producent dodaje również dodatkowe nagrody w ramach podziękowania. Nowa gra Plus stała się powszechną funkcją popremierową wielu gier RPG, od Wiedźmina 3 po Horizon Forbidden West. Wiadomość, że Assassin's Creed Valhalla nie otrzyma tego trybu, prawdopodobnie rozczaruje niektórych najbardziej oddanych graczy, ale w drodze jest jeszcze jedna ostatnia część nowej zawartości, po której gra nie będzie już otrzymywać aktualizacji. Ogłoszone wcześniej darmowe DLC The Last Chapter pojawi się 6 grudnia i według Ubisoftu przyniesie wzruszające i intymne zakończenie sagi Eivora. Wiedźmin 3 Dziki Gon wciąż otrzymuje nowe aktualizacje, a CD Projekt Red wyszczególnił, czego się spodziewać, gdy pojawi się kolejny duży update 14 grudnia. Jedną z nowych funkcji dodanych na PC jest tryb zdjęć, który pozwoli graczom robić zdjęcia i dzielić się nimi. Studio poinformowało, że później odbędzie się konkurs fotograficzny. Fani od lat zastanawiali się, czy gra kiedykolwiek otrzyma taką opcję, a teraz wreszcie nadchodzi. Dodatkowo na PC-tach pojawi się nowy tryb kamery, który pozwala przybliżać kamerę do Geralta. Gracze będą mogli dostosowywać widok do różnych sytuacji, takich jak eksploracja, walka czy jazda na płotce. Wiedźmin 3 na komputerach otrzyma także ray tracing oraz ustawienia graficzne Ultra Plus, które wprowadzają więcej szczegółów postaci, tła czy elementów otoczenia. W przypadku PlayStation i Xbox Series gracze mogą spodziewać się trybów wydajności i jakości, które pozwolą graczom wybrać, czy chcą priorytetowo traktować właśnie wydajność czy jakość. Dodatkowo ci gracze otrzymają ray tracing i inne funkcje graficzne. Wraz z aktualizacją pojawi się wiele innych nowości, w tym nowe opcje chodzenia i biegania dla Geralta oraz możliwość zmiany rozmiaru napisów w grze. Przerywniki filmowe również powinny zostać ulepszone i dodatkowo gracze będą mogli je zatrzymywać. Oczywiście każdy, kto posiada już grę, otrzyma wersję Next Gen za darmo.
Najnowszy zwiastun The Invincible nadchodzącej gry Starward Industries i 11-bit Studios ukazał więcej informacji na temat tajemniczej Regis 3. Była to niezwykle spokojna planeta, wydawała się być pozbawiona życia, jednak stała się celem wyścigu kosmicznego, w którym ekipy zaczęły badać przeróżne zjawiska naukowe. Kiedy jeden z tych zespołów zwiadowczych zaginie, twoim zadaniem będzie odkrycie, co stało się z zaginionymi członkami załogi i wyruszenie w przygodę osadzoną na tle kosmicznego krajobrazu Regis. Jako astrobiolog Jasna odkryjesz fragmenty historii, zagłębiając się w wielką tajemnicę, która może doprowadzić do odkrycia poważnego zagrożenia dla ludzkości. Poza niesamowitą rozgrywką, która według 11-bit Studios zmusi cię do ponownego przemyślenia ambicji i uprzedzeń ludzkości, innym wielkim plusem gry jest kierunek artystyczny. Głównym źródłem inspiracji dla retrofuturystycznej estetyki The Invincible była powieść polskiego autora science fiction Stanisława Lema pod tym samym tytułem. Aktualizacja Valheim Mistlands bierze swoją nazwę od nowego biomu w grze spowitego mgłą bagna. Wraz z nowym środowiskiem pojawią się nowi wrogowie, materiały i przedmioty do wytworzenia. Aby pomóc przetrwać głębiny mgły, pojawią się nowa broń i narzędzia, które ułatwią pokonanie stworów, w tym nowych wrogów podobnych do robaków i nowego bossa. Aktualizacja wprowadza również nowy system magii. Spożywanie żywności z substancją Eitr może napędzać magię żywiołów i krwi, jednak ona wymaga magicznych kosturów do rzucania, co oznacza, że aby stać się prawdziwym magiem, trzeba zagłębić się w gotowanie i rzemiosło. Po powrocie do obozu nowe materiały rzemieślnicze umożliwią tworzenie nowych mebli. A jeśli osiedliliście się na wybrzeżu lub chcecie wybrać się nad wodę, możecie cieszyć się odnowionym systemem połowów z nowymi typami ryb do złowienia. Aktualizacja jest obecnie w fazie testów publicznych i zostanie w pełni uruchomiona w grze w późniejszym terminie. God of War Ragnarok jest rekordzistą PlayStation. Gra sprzedała się w liczbie ponad 5 milionów egzemplarzy w tydzień od premiery, ustanawiając nowy rekord najszybciej sprzedającej się premierowej gry w historii PlayStation. Obejmuje to łączną sprzedaż PlayStation 4 i PlayStation 5 do 13 listopada. Dla porównania druga część The Last of Us była wcześniej najszybciej sprzedającą się grą na PlayStation w historii, sprzedając się w 4 milionach egzemplarzy w 3 dni. 5 milionów egzemplarzy sprzedanych w ciągu tygodnia brzmi jak dużo, ale bez większego kontekstu ciężko zrozumieć, jak duży sukces komercyjny odniosła gra. Jedną rzeczą, która jest bardziej jasna, jest to, że Ragnarok jest ulubieńcem krytyków, zdobywając entuzjastyczne recenzje na całym świecie. Ragnarok ma jednak jeszcze długą drogę do przebycia, aby dogonić God of War z 2018 roku, który sprzedał się w ponad 23 milionach egzemplarzy. Ta gra również zyskała na premierze na PC-tach. Jak dotąd Ragnarok nie został jeszcze zapowiedziany na komputery, a jeśli się to stanie, to na pewno nie przez kolejny rok.
Ponieważ ośmioletni cykl rozwoju wreszcie dobiega końca, choć światełko w tunelu wciąż się oddala, Deep Silver i Dambuster Studio ogłosili prezentację Dead Island 2 na początek przyszłego miesiąca. Prezentacja zostanie wyemitowana 6 grudnia o godzinie 13:00 na oficjalnym kanale YouTube. Gra została pierwotnie ogłoszona na targach E3 2014 podczas konferencji prasowej PlayStation dotyczącej wydania w 2015 roku, ale wiele problemów, w tym utrata wielu programistów, pozostawiło ją w stanie uśpienia aż do teraz. Ostatecznie po wszystkich opóźnieniach premierę wyznaczono na 23 kwietnia. I na tym zakończymy dzisiejsze podsumowanie nowości. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym cyklu. Pamiętajcie także o zostawieniu subskrypcji i słyszymy się niebawem. Cześć!